Witajcie w kolejnym odcinku Strajkujemy. Dzisiaj jesteśmy na O M G, już edycji takiej zimowej, czyli pełnoprawnym O M G, gdzie gramy o punkty do reprezentacji. Są to zawody, e, największe w Polsce, największe nagrody są do wygrania, najwięcej też, e, ludzi w nich, e, bierze udział.
Nie no, proszę Państwa, to jest stres zawodnika. Tutaj zobaczymy, czy dobije. Trudny układ. sześć, dziewięć, dziesięć. Proszę Państwa, co za spare shooter. Tak jest.
Topowe wyniki to jest po prostu coś, e, epickiego, bo tutaj wchodzą średnie po dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, e, także jest naprawdę wysoki poziom i tutaj już no, nie ma miękkiej gry.
Proszę Państwa, no zawodnik jest zbyt zestresowany, widząc kamerę na sobie. Ale teraz ma wyzwanie przed sobą. No i prawie. Ale była próba. Witam wszystkich widzów kanału Strajkujemy. Jesteśmy na turnieju o otwarte Mistrzostwa Grudziądza dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to chyba szósta edycja. Jakub Kliszko w tym momencie z sześciu gier ma sześćset sześćdziesiąt sześć i jest diabłem. Numer... No serio, masz sześćset sześćdziesiąt sześć. Teraz idziemy na tor siedem osiem i postaram się Państwu coś nagrać, jakiegoś strajka pięknego naszego prowadzącego. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, pierwszy rzut w siódmej ramce. Znaczy na siódmym torze, przepraszam bardzo. Oh my god.
Można sobie zobaczyć każdy rzut, jak się rzuciło i którędy ewentualnie rzucać.
Dobry wieczór. Komentarz rzutu Jakuba Kliszko w wykonaniu Zielonej Góry. Zawodnik przygotowuje się, kula się bardzo świeci. Wejście na rozbieg. Skupienie. Przyczajony tygrys, ukryty smok. Rzut. Kula dobrą trajektorią zmierza w pocket, zostawia splita. Czyli teraz Kuba już może się tylko pomodlić, w zasadzie i tak już tego nie zbije. Ramka stracona, tak wygląda jego większość ramek. Niestety Kuba w, tym, w tej rundzie niewiele zagra. Przypuszczamy, że rzuci w te dwa kręgle z, lewej, z prawej strony, ale być może nawet je ominie. O, jest szacun, ziomek zdjął. Komentarz, Kuba przygotowuje się do rzutu. Na ósmym torze niestety wszystkie kule nie trafiają do celu. Prawdopodobnie jego kula również nie trafi dobrze. Rzut pójdzie w lewo. E, Brooklyn, tak, byłby, gdyby wpadła dziesiątka. Dziesiątka nie padła. W drugim rzucie Kuba musi strącić dziesiątkę, ale niestety wrzucić może się do rynny. Rynna na ósmym torze w Grudziądzu mocno przyciąga. Popatrzmy wspólnie, poobserwujmy. Sprawdźmy wspólnie, czy trafi w rynnę. Nie, nie trafi w rynnę, zdejmie dziesiątkę. Od dwóch ramek jest ok. To były pierwsze dwie ramki zamknięte w tej grze. Gratulujemy.
Dobrze, proszę Państwa, wracam ja, Aleks Szczepaniak, do komentowania rzutu Kuby Kliszko.
To ja mogę być takim drugim komentatorem w stylu hajty, czyli ja będę mocno krzyczał, bez sensu gadał.
Dobrze, proszę Państwa, Kuba zostawił dwa cztery. Na razie ma clean game'a, czyli wszystko ma dobite, proszę zobaczyć. Wszystkie ramki są domknięte. Zobaczymy, czy tak będzie
Nie będzie.
w piątej ramce. Mój współkomentator powiedział, że nie będzie.
Tak, jest duża szansa na to, że w końcu ramkę otworzy. Matma na to wskazuje. Właśnie przerzucił w lewo.
I otworzył. Nie będzie już clean game'a.
Wykrakałem.
Kuba w tej ramce. Jest lewy Brooklyn, tak jest, proszę Państwa, jaki uchachany nasz zawodnik. O, proszę Państwa, piękny strajk. Pierwszy dzisiaj.
Godzina jedenasta. Kolejne entry.
Możesz mnie nagrać.
Nagram.
Patrz, jak zajebiste. Dobra.
Ciekawe, czy rzuci.
Nie wiem, kilka słów, tak. Ten skład dosyć przeciętnie, średnia sto dziewięćdziesiąt. Um, jeżeli chodzi o warunki, są całkiem przyjemne, dla mnie pasi. Ponieważ wczoraj grając do drugiej rano udało mi się uzyskać średnią dwieście i może styknie na wchodzące. <laughs> No i co tu jeszcze mogę dodać?
Dobrze ci gra na tym szorowaniu?
Tak, tak, dla mnie pasuje, nie? To trochę jestem zmęczony, bo spałem jakieś trzy godziny, no to może tak ten skład taki średni, ale jest okej.
O, tak właśnie się przygotowywuje kulę. Jakie ty masz ładne buty.
cztery, Agnieszka Hulecka pięć, Krzysztof Grzybkowski siedem, Jakub Miszko trzy, dwa, Mikołaj dwa i Marek Syrwiona
Kurczę. Lepiej się gra.
No tak, proste.
pięć.
Pokaż, pokaż dziarę. No, to to, to gra z pasją.
No. Kregle muszą być. No. Zboczenie zawodowe.
Dobra, i zaczynamy. Mam nadzieję, że pójdzie dużo lepiej niż poszło wczoraj. No i tyle.
Już na kręgielni u siebie, powiedzmy w domu, po tych zawodach stwierdziłem, że podsumowanie nagram po prostu na spokojnie. Zawody oczywiście już się zakończyły, także ja gratuluję wszystkim e, zwycięzcom. O M G, największe zawody, największe nagrody, najwięcej osób grających. Patryk, należy Ci się sporo braw, bo są naprawdę mega zorganizowane. Małe opóźnienia czasowe, dobre warunki na torach, także super organizacja. Polecam zawsze jechać sobie na O M G, chociażby po to, żeby poczuć, jak to jest na zawodach, sprawdzić swoje umiejętności i wrócić i poprawiać to, w czym byliśmy gorsi, żeby być tylko lepszymi. I tutaj też wielkie podziękowania dla Aleksa, Dominika, Mikołaja, Sandry i całej społeczności bowlingowej, bo ten odcinek tak naprawdę powstał również dzięki Wam. Także do zobaczenia wkrótce na torach. Obserwujcie Instagrama, TikToka i Facebooka, zostawiajcie łapki w górę. Do zobaczenia, cześć!